Świetne masz.
Słucham?
Świetnie wyszło.
Tak, no to się bardzo cieszę. A. Szanowna komisjo, czy trudne y, oceny są?
Bardzo trudne, bo poziom wyrównany i bardzo wysoki. Także nie możemy się do, doczekać degustacji.
Tak. Jak się czujesz, Rajmundka?
No świetnie.
Świetnie, świetnie wyglądasz. Tak jest. Dobrze. Jak się czujesz, Aluńka?
Bardzo dobrze,
Tak? No. To się cieszę. Dobrze. Przełknij sobie, ślicznie wyglądacie. Powiedzcie mi tylko, jak się czujecie. Tutaj. Dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Zaczynamy imprezę.
Tak. Tak.
Zrobiłeś tak ładnie te zdjęcia?
Słucham?
Moje zrobiłeś zdjęcia dla mnie?
Ja zdjęć nie robię.
Nie, nie, co nagrywasz, tak?
Ja nagrywam w tej chwili nasze, i naszą, naszą rozmowę yy, również yy, obecną.
Cześć, przywitaj się. Tak, też, rozumiem, rozumiem. Rozumiem, rozumiem.
No, ale widzę, że postawiliście się zupełnie nieźle.
No.
No.
Dzień dobry, jak się podoba?
Dzień dobry.
Babcia w czapce.
Yy, posłuchaj, jesteś śliczna.
Jak zawsze.
Tak, jak zawsze, ja wiem.
Rejonowego i własnym naszego związku, a mianowicie panią Danutę Sikorę i pana Remigiusza Sikorę, którzy są, zwłaszcza pan Remigiusz, twórcami tych spotkań tutaj obecnych. Proszę Państwa, witam gości przybyłych na to nasze doroczne spotkanie. Witam pana przewodniczącego Rady Dzielnicy Targówek Miasta Stołecznego Warszawy, pana Krzysztofa Miszewskiego. Proszę bardzo, tam się pokażę. Witam panią burmistrz Dorotę Kozielską, która Państwo tam spełniają swoje obowiązki, ja zaraz powiem jakie. Witam przedstawiciela wojewody mazowieckiego, proszę Państwa, panią Jagodę Miszewską, niech się pokaże.
I witam naszego przyjaciela od wielu, wielu lat i tego, który nas wspomaga, pana dyrektora P G R Bródno Waldemara Rolewskiego.
Witamy.
Wszyscy Państwo, których wymienili, przede wszystkim Radzie Dzielnicy, Urzędowi Dzielnicy, proszę Państwa, spółdzielni. Utwór Wiła Wianki jest związany z naszym konkursem wianków i puszczaniem wianków. Za chwilę zaczynamy. Wiła wianki rzucała je do falującej wody, wiła wianki rzucała je do wody, wiła wianki rzucała je do falującej wody, wiła wianki rzucała. Gdzie ty, gdzie ja, między nami cisza trwa. Gdzie ty, gdzie ja?
Tak patrzę, patrzę, co to za jakieś fajne koła, to dziesiątka po prostu. <laughs>
Nie po prostu. Jak to po prostu?
Ty po prostu z daleka, z daleka jak widzisz aureolę.
No. Nie. A to, no, tak, tak.
Jak aureolę widzisz, to już wiadomo, że dziesiątka.
Tak. Że dziesiątka, tak.
Pamiętaj, no. No.
Tak.
Nie torby.
No. No. Jest i moje...
Nie my darmo? Czyja to jest? Jakiej Jadzi? A gdzie ta Jadzia jest? Tu nie ma żadnej Jadzi.
No.
Nie, no ale
Co? Tak. Artystki, artystki, artystki. Terenia uciekła.
Bo zajęlo, zajęte miałam miejsce.
No.
No.
No i też ładnie. I też ładnie. I też... No.
No, cykaj Maruśka, trzymaj.
No cykam, cykam na wszystkie strony. Później...
Ja biorę tę gazetkę, nieraz już słowo honoru daję. To o takiej nawet nie marzyłam wyobraźni.
Tak? No.
Ułożone te wszystko elegancko. I tyle informacji pan przekazuje w takim skrócie, że ja sobie zdaję sprawę, jaka to jest praca.
Fajnie, dzięki.
I, i chcę
Miło to słuchać.
Jak pani burmistrz się czuje tutaj na naszej...
Jestem zachwycona i zakochana we wszystkich seniorach, w wszystkich kołach. Ściskam i pozdrawiam.
Po tych naszych wielkich trudach i staraniach. I oczywiście w tym celu proszę panią przewodniczącą jury, panią burmistrz Dorotę Kozielską, żeby zechciała te wyniki w imieniu naszego wspaniałego jury ogłosić.
Brawo! E, przewodniczący e, Rady Dzielnicy Targówek, Krzysztof Miszewski. Brawo! Oraz ja, Dorota Kozielska. Zaczniemy, proszę Państwa. Ja bardzo proszę Państwa z jury, żeby wręczało nagrody. Dobrze, ja będę wyczytywała e, Państwa, którzy będą uhonorowali nagrody. I teraz tak, dyplom za zajęcie pierwszego miejsca w konkursie wianków podczas dorocznego spotkania Dnia Kupały otrzymuje koło numer da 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 jeden! Tam, tam proszę, o tak, prosimy, tak, tak, tak. Uwaga. Za zajęcie drugiego miejsca w konkursie wianków podczas dorocznego spotkania Dnia Kupały dyplom dla koła numer da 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 jedenaście! Dobrze.
To jest właśnie...
Gratuluję. Ale uścisk dłoni jeszcze z jury koniecznie.
Tak, jeszcze z jury. Uścisk dłoni jury.
Dobrze. E...
Halinka Grodkowska niech się szykuje.
Uwaga! Za zajęcie trzeciego miejsca w konkursie wianków pan y, Witek mi to wszystko psuje i wydaje, zanim ja ogłoszę. E, podczas dorocznego spotkania Dnia Kupały dla koła numer sześć. Gratulujemy! Zaczynamy kategorię ciasta i bufet, czyli najładniejszy stół i najsmaczniejsze ciasta. I tak, za zajęcie pierwszego miejsca w konkursie ciast i wystroju stołów podczas dorocznego Dnia Kupały trzeciego miejsca dla koła numer cztery.
Trzecie miejsce, tak, gratulujemy serdecznie.
Proszę, Jen. Gratulujemy. Drodzy Państwo, za zajęcie drugiego miejsca w koncerty, w konkursie, koncercie, w koncercie ciast i wystroju stołów podczas dorocznego spotkania Dnia Kupały dla koła numer, uwaga, jedenaście. Uwaga.
I teraz za, za zajęcie pierwszego miejsca w konkursie ciast i wystroju stołów podczas dorocznego spotkania Dnia Kupały dla koła numer dziesięć. Gratulacje!
I teraz Janusz Kozicki. O, pięknie ubrany przewodniczący.
Mamy teraz drugie miejsce w konkursie strojów podczas dorocznego spotkania Dnia Kupały. Drugie miejsce wędruje dla koła numer dwa. Zajęcie pierwszego miejsca w konkursie strojów podczas dorocznego spotkania Dnia Kupały otrzymuje dyplom koło numer jedenaście. To występy artystyczne. I uwaga! Dyplom za, za zajęcie trzeciego miejsca w konkursie programów artystycznych podczas dorocznego spotkania Dnia Kupały otrzymuje koło numer dwa. Drugiego miejsca w konkursie programów artystycznych podczas dorocznego spotkania Dnia Kupały dyplom otrzymuje, panie Witku, koło numer sześć. Konkursów artystycznych podczas dorocznego spotkania Dnia Kupały dyplom dla koła numer dziesięć.
Dziesiątka, no brawo, chodźcie, chodźcie.
Dobrych miejsc w tych tematycznych konkursach. A nie, to wyróżnienie. A to jury, jury mnie jednak tutaj gwałci i mówi, że najpierw wyróżnienia. Dobrze.
Finał na finał, tak? Czyli ci, e, proszę Państwa, teraz e, wyróżnienia specjalne. Za naprawdę wyjątkowy wianek dla koła numer trzy.
A możemy proszę?
Niespecjalne. Za naprawdę prze, przepyszne ciasto i najsmaczniejsze w całym tutaj, e, że tak powiem, na wszystkich stołach przekąski dla koła numer dziewięć.
Nawet nie wiem. Wyróżnienie za super e, przebogaty, dobry stół. Naprawdę dobry, rzeczy tam były. Dla koła numer pięć. Ostatnie wyróżnienie należy się mm, dla koła, które miało najpiękniejszy uśmiech i najdłu- najwyższy y, bukiet, najpiękniejszy na stole, to jest koło numer piętnaście. Gratulujemy! Zdjęcie, tu, uwaga, tam patrzymy.
Teraz już mnie jury pozwala wrócić do tego najważniejszego tematu, bo słuchajcie, powiem tak najkrócej, żeby nie zabierać czasu. Te koła, trzy, które teraz otrzymają nagrody, no jest taka prawda, że najwięcej włożyły wysiłku i pokazały, można powiedzieć, najwięcej i najciekawiej. Także z, z góry bardzo serdecznie Wam za to dziękujemy, prosimy inne koła, żeby starały się Was dościgać, a Wy się nie dajcie przegonić na, w przyszłym roku. Czyli tak zwana klasyfikacja ogólna, która jest wynikiem wszystkich czterech konkursów, które, za które już wręczyliśmy nagrody. Proszę bardzo.
No tak, to się zostawia na koniec. Uwaga! Za zajęcie trzeciego miejsca w klasyfikacji generalnej podczas, konkursów podczas dorocznego spotkania Dnia Kupały dyplom dla koła numer da, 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 dam, dwa! Dla koła numer dziesięć!
No tym razem ja zrobię zdjęcie.
Tak, proszę Państwa, zwycięzca dzisiejszy za zajęcie pierwszego miejsca w klasyfikacji generalnej konkursów podczas dorocznego spotkania Dnia Kupały dyplom otrzymuje koło numer jedenaście!
Tylko moja zasługa, ale was wszystkich.
Chcę powiedzieć, że to jest jedno z mniejszych kół, ale tak aktywnych osób jak u nas, to naprawdę bardzo daleko szukać. Kto przyjdzie nowy, od razu angażuje się do pracy. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Poprosimy całe koło numer jedenaście i zrobimy sobie z wami tu zdjęcie, dobrze?
Stop!
Brawo, brawo, panie burmistrz, brawo, brawo.
Tak.
Brawo dla lokomotywy, jedziemy!
O, jaki ładny pociąg jedzie.
Ale krótki.
Martę muszę. No właśnie. No przecież to jest, to jest członek prezydium. To jest księgowa nasza.